Kolejne pytanie od widzów padło. Pytanie petarda. Co ja sądzę o twórczości pana Marka Kotońskiego? Odpowiem wam oczywiście na to pytanie, bo to jest tutaj pytanie, jeżeli nie kluczowe dla poprzedniej części tego filmu, dlatego <laughs> nagrywam ją z tego samego tła, to bardzo ważne. Ale abstrahując na razie od samej osoby pana Marka Kotońskiego, odpowiem wam najpierw, co ja sądzę o psychologii ewolucyjnej, dlatego że jego twórczość w praktycznie 90 paru procentach sprowadza się do przedstawiania, czy propagowania, czy wyznawania, argumentowania tez nurtu, który się nazywa psychologią ewolucyjną. Teraz ten nurt, on nie narodził się w Polsce, ani niczego nie ujmując panu Kotońskiemu, no nie jest on jego twórcą. Natomiast jest bez wątpienia prekursorem tego nurtu w Polsce. W tej konkretnej dekadzie, czasach, w tej konkretnej sytuacji. Jak przyjrzycie sobie kanały anglojęzyczne, to znajdziecie więcej takich panów Kotońskich, na przykład pan Gonzalo Lira, czy nawet pan Jordan Peterson. Nie pomijając tutaj całej masy kanałów pomniejszych, której pewnie w ogóle nie znacie, bo to nie są osoby z mainstreamu. Na przykład Coach Greg Adams, Matt Cross, Far From Average, cała masa tych kanałów jest. I teraz to, że te kanały się pojawiły i te tezy, te sądy, te prawdy, że to wszystko wypłynęło na wierzch, jest pewnym efektem działania pewnych praw, które w przyrodzie mają miejsce, o których sobie już mówiliśmy, mianowicie jest to jedno z praw życia, prawo akcji i reakcji. Jeżeli w przyrodzie następuje zaburzenie równowagi, tak jak tą równowagę zaburzyły przez dekady finansowane przez oligarchów, którzy chcieli wywrócić ten naturalny, tradycyjny porządek rzeczy w świecie zachodnim, finansowane ruchy feministyczne i cała ta lewacka ideologia. Jeżeli ty przez 20 czy 30 czy 40 lat serwujesz ludziom tą papkę, wydajesz gazety typu Cosmopolitan, <laughs> finansujesz portale typu Kafeteria, całe to szambo, bo tego się inaczej nie da nazwać, ma ogromne finansowanie, to w pewnym momencie następuje takie przeciążenie i taka masa krytyczna, że Przyroda nawet zaczyna <laughs> się buntować, dlatego że widzi, że nagle tradycyjna rodzina legła w gruzach, tak? 70% rozbitych małżeństw czy związków, samotne dzieci bez żadnych wzorców, bez żadnej sensownej opieki, upadłe całe narody i całe społeczeństwa zbankrutowane, więc następuje reakcja ze strony samej przyrody. I reakcją taką jest właśnie ruch, nie żaden inny, tylko właśnie ruch Red Pill, czy MGTOW, którego prekursorem w Polsce jest pan Marek Kotoński. I teraz, jeżeli tamci, mając do dyspozycji ogromną machinę propagandową, rozrywkową, cały Hollywood, gazety, uniwersytety opanowane przez różne sfeminizowane klany, sądy, politykę, to nie dziw się, że nagle się okazuje, że ruch MGTOW ma miliony anonimowych zwolenników czy żołnierzy. I dobrze, że ma anonimowych, <laughs> dlatego że widzicie, co się stało, kiedy pan Marek publicznie, czy w swoich książkach, czy w przestrzeni publicznej zaczął te tezy głosić. Maksymą Konfucjusza, kto trzęsie drzewem prawdy, tak mu na głowę lecą obelgi i nienawiść. I to się właśnie stało, <laughs> tak? Cała ta machina, cała ta energia z tej jednej strony oczywiście musiała znaleźć ujście i prekursorów czy twarze tego ruchu poniosły za to ogromną cenę. Natomiast czy ja, nie wiem, zgadzam się z postulatami psychologii ewolucyjnej? Słuchajcie, no to zależy od konkretnych czasów. Oczywiście, że jest prawdą, że w nas ten człowiek prehistoryczny gdzieś tam sterowany przez ten gadzi mózg tkwi i w każdym momencie życia to jest widoczne. Natomiast pamiętajcie, że przez tysiące lat cywilizacji ludzie budowali jednak system wartości i pewne zasady, reguły prawne, pewne zwyczaje, które miały tego człowieka prehistorycznego w człowieku tym właściwym, fizycznym zamknąć i kontrolować, mieć go pod jakąś kontrolą. I tutaj cytując omawianego, do tej pory w krajach są kraje, no w domyśle arabskie, w których kobietę za zdradę kamieniuje się, a mimo to są kobiety, które zdradzają. No oczywiście, że tak jest, ale to wszystko jest kwestia, słuchajcie, statystyki. W Polsce się nie kamienuje, bo trzeba by było kamienować 70% społeczeństwa.
Rozumiecie, jaka jest tutaj, to jest kwestia tak naprawdę skali zjawiska. I teraz te tysiące lat cywilizacji, te tysiące tych lat nauczań, tych mędrców, <laughs> tych proroków, tych psychologów, tych autorytetów, oni wszyscy przez tysiące lat budowali to, że my, ty i ja siedzimy tutaj na jednym terenie, w jednej wiosce, tak, pijemy kawę i nie zabijamy się nawzajem, nie podrzynamy sobie gardeł, czy nie dobieramy się do swoich kobiet, prawda? I teraz, jeżeli ty znalazłeś się w czasach, kiedy cały ten tysiącletni wysiłek ktoś chce obrócić w perzynę, tak, podkopuje ku swoim partykularnym interesom, no kto? No wiadomo kto, <laughs> wspominałem o tym wiele razy na swoich filmach. To co ty będziesz robił? Będziesz wierzył w to czy tamto? No, to nie jest kwestia wiary w to czy tamto, dlatego że oba te podejścia są prawdziwe, natomiast któreś wysunie się na prowadzenie, tak? Skoro ty wartości zniszczysz, no to wyjdzie psychologia <laughs> ewolucyjna, tak? Ludzie zaczną się faktycznie zachowywać jak zwierzęta na ulicach. I to wychodzi, tak? To jest samospełniająca się, popatrzcie, przepowiednia. To nie jest tak, że tamci się mylili, a ci z psychologii ewolucyjnej mają rację i teraz widać, że oni mieli rację. Nie, po prostu świat się zmienił, tak? Wartości upadły, ktoś je zdemolował przez 30 lat. Już pamiętacie wszystkich wyśmiewanych moherów, że to tam <laughs> były wykształciuchy, były mohery, tak? Że ta jatka, ta nagonka to trwa w Polsce od ładnych kilkudziesięciu lat. I dzisiaj zbieramy jej plony, tak? I dzisiaj efektem tego jest ruch MGTOW, który się urodził na całym świecie i idee niosą się po subtelnym planie. <laughs> Wiecie, jak radio było wynalezione, tak? Wynalazł Popow w Rosji i Marconi w Italii. Dlaczego na dwóch krańcach Eurazji nagle ten sam wynalazek wynaleziono? Ano wynaleziono dlatego, bo idee się niosą po subtelnym planie. Skoro tamten miał już w głowie pomysł, już pracował nad tym, to ktoś na drugim końcu globu, który myśli podobnie i pracuje nad podobną rzeczą, on pociągnie tę ideę ze świata subtelnego. I tak samo ja widzę, słuchajcie, nagrywam film o samotnych matkach i widzę, że tydzień temu ktoś inny już moje argumenty, słuchajcie, podał i film opublikował, a mój już leży na dysku, <laughs> tak? Czyli antycypowałem słowa tamtego gościa. Albo w drugą stronę. Ja coś w swoich filmach powiedziałem, za chwilę ja w Ameryce widzę po 2 tygodniach ktoś inny wrzuca coś podobnego na kanał. Więc to się niesie, tak? I teraz słuchajcie, oczywiście, że jest to przeciwwaga i kontra dla całego tego zepsutego świata, tych tandetnych antywartości, który nas niszczy i który nas podbija. Więc ja w oczywisty sposób stoję po stronie, po której stoję, tak? I skoro pan Marek Kotoński stoi po tej samej stronie, to oczywiście ja go w tej batalii wesprę, tak? Bo kto nas łączy? Łączy nas wspólny wróg.
Tym wrogiem nie są oczywiście kobiety, tylko tym wrogiem jest, jak wspominałem wiele razy, oligarchia, która okradła nas ze wszystkiego, tak? Jeśli my mamy iść na wojnę i o swoje zasoby, o nasze prawa, o nasze środki, o nasze możliwości, o nasze kobiety, to oczywiście, że jeżeli pan Kotoński poprosi o pomoc, czy będzie chciał sojusz zawiązać, oczywiście, że ja taki sojusz zawiążę. No wymieniliśmy kilka maili swego czasu. Takich ludzi jest, słuchajcie, wielu. Pamiętajcie, że takich ludzi we vlogosferze jest wielu. I ci ludzie się jednoczą w sposób automatyczny. Nawet nie musi być między nimi, słuchajcie, jakichś kontaktów, czy jakichś tajnych ustaleń, że my od tego tutaj zlinczujemy, a tego nie. Tak jak to ci słynni młodzi youtuberzy. <laughs> Swoją drogą to jest naprawdę dno. Ja sobie przyjrzałem kanały tych młodych youtuberów, to jest naprawdę dno. No ale zobaczymy. No my stoimy po tej stronie, tamci stoją po tej stronie. No trwa wojna informacyjna. No chcę, żebyście byli tego świadomi, żeby nie było jakichś domysłów, że ja jakąś konkurencję tu gdzieś tworzę, gdzieś tam coś razem się ścieramy ze sobą, tak, bo nie ścieramy się, wiecie, że ja kanału nie monetyzuję. Nie idę w sławę, nie idę w publikę, dlatego że widzicie, kto idzie, to tak jak Konfucjusz powiedział, <laughs> spadnie mu coś na głowę nieprzyjemnego. Ja głoszę swoją prawdę dla wąskiej grupy ludzi, którą wy jesteście, wy ją czytacie i wy ją wykorzystujecie dla siebie, tak? Wy budujecie swój system wartości, swoje życie na podstawie wartości, które uznacie, że są dla tego waszego życia wartościowe. To robimy, to wszystko. Dziękuję.